Już za chwilę, już za momencik. Zaraz będzie widać. Zaraz, jeszcze sekundę. Jeszcze chwila. Cóż za emocje. I proszę Państwa. Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Witajcie na kolejnym naszym wyjeździe. Tym razem przyjechaliśmy do Władysławowa, czyli niedaleko naszego domu. Zmierzamy na Hel. I wyjechaliśmy wczoraj późno, późno wieczorem wyjechaliśmy, więc nie, nie nagrywaliśmy już nic, bo ciemno było, ale chcieliśmy już dzisiaj się obudzić nie w domu, a w naszym drugim domu, letnim domu.
I w plenerze.
I w plenerze, dokładnie tak. I słuchajcie, przyjechaliśmy wczoraj i była cisza.
I mieliśmy piękny parking.
Tutaj nic, cichutko. Dokładnie, piękny parking, cichutko, nic się nie dzieje. Ja tylko skomentowałem w pewnym momencie, że pewnie będą drogę robić, bo tutaj jest asfalt zdjęty, będą drogę robić, ale to pewnie przy jakiejś tam przyszłości, no w sobotę i niedzielę nie będzie tutaj takich, takich rzeczy. A tutaj słuchajcie, od rana, właściwie od nocy, bo w nocy już przyjechał sprzęt ciężki.
Piąta rano miałam pobudkę.
Ale o drugiej w nocy też przyjechał już tir, a o piątej rano rozładowywali to wszystko.
To nie zanotowałam.
I słuchajcie, i no, noc była taka ciekawa bardzo, taka typowo w plenerze. No i ciężki sprzęt był. I za chwilkę wam pokażę, jaki ten sprzęt był. Właśnie ten sprzęt przyjechał w nocy. Teraz już jest załadowywany z powrotem na lawetę. A wcześniej, teraz wam pokażę, jakie prace się tutaj odbywały. I co, słuchajcie, no jeżeli macie ochotę, to zostańcie z nami. Jeżeli macie ochotę, to zostańcie z nami, bo będzie ciąg dalszy tej naszej, tego naszego wypadu na Hel i do Władysławowa.
Bo jedziemy dalej.
Tym czasem Matylda, Matylda, Boże, Magda robi śniadanko nam. Jesteśmy też dzisiaj z psem. Tak? Jest pies, na, pies nasz, tak?
Jest, się strasznie denerwuję tym wszystkim, co się dzieje na zewnątrz.
Bo Matylda wyszła na zewnątrz. I słuchajcie, no jeżeli macie ochotę, to zostańcie z nami i zapraszamy na dalszą część naszej relacji z naszej wyprawy.
Do zobaczenia za chwilę.
Hej! O, jest i Matylda. <laughs> No tu mamy taką sytuację, właśnie przed chwileczką policja prowadziła peleton i mamy kolarzy. Jakaś wycieczka pewnie pojechała. No i super. Ospaliśmy w takim miejscu dzisiaj. To jest ten parking, na którym wcześniej mówiłem właśnie, że było tak cichutko, spokojnie. Nikogo tutaj nie było, słuchajcie, nikogo. Wieczorem była cisza, spokój, żadnego samochodu. Późnym wieczorem przyjechał jeden kamper, camper van właściwie. Młodzi ludzie przyjechali, którzy się przespali i pojechali dalej wcześnie rano dzisiaj. A tu mamy Matyldę, która bawi się w piasku, na piasku. <laughs>
Ale jest woń zdartego asfaltu.
Co jest?
Woń zdartego asfaltu.
Tak, bo panowie tutaj zdarli ten asfalt. Właśnie, zdzierali ten asfalt przez pół godziny.
Zdarli sobie pojechali.
Zdarli i pojechali. Znaczy jeszcze nie pojechali, ale są... Szykują się do tego, żeby pojechać. Także no, będziemy się zbierać po śniadanku z tego miejsca i będziemy jechać dalej. Nie wiemy, gdzie będziemy nocować jeszcze, ale to nie jest problem. Tak. No tutaj nie będziemy nocować już dzisiaj, tak. Tutaj jest za głośno, dużo ludzi tutaj przyjeżdża. Zobaczymy, może coś nam się uda bliżej Helu, właściwie na Helu może jakieś dzikie miejsce znaleźć. Część dalszej relacji za chwilę.
Słuchajcie, y, okoliczności przyrody są takie, że w naszej, y, na naszej miejscówce no, noc, odnocowania y, wysypano gruz. I Matylda, nudząc się <laughs> podczas przygotowywania śniadania, wymyśliła takie coś. Tu mamy świnicę i pełno piachu w butach, ale to się wysypie, nic się nie martw. Dalej mamy Dalej mamy Mount Everest. I na końcu mamy K dwa. A tam jeszcze coś jest? Dobra, to idę zobaczyć, co tam jest. No ładnie, pies. A tutaj też coś jest? A tu jest... Co to jest? Śnieżka. Proszę. K dwa. Mount Everest. Świnica. No i chciałam wam powiedzieć, że przed śniadaniem moje dziecko zdobyło cztery szczyty. Także po prostu, ach, jestem pod wrażeniem. A my teraz zbieramy się, Krzysiu już tam montuje wszystkie, wszystkie rzeczy i okoliczności. I zobaczcie, jaki jest, ile ludzi jedzie tam, gdzie my chcemy jechać. To będzie ciekawe <laughs> doświadczenie dzisiaj. Także zostańcie, bo będzie się chyba działo ostro tutaj.
Właśnie tak sobie jedziemy na ten Hel i jedziemy. I stwierdziliśmy, że tu jednak jest fajny klimat. <laughs> Tak jak
Tak, tu klimat jest.
te kutry, nie? Po prostu
Ci turyści tacy łażący z nogi na nogę.
ci turyści, tak. <laughs> Rozleniwieni. To jest ta fajna ścieżka rowerowa, nie? Ona jest od y, Władysławowa właściwie do samego Helu, nie?
O tak, my jeździliśmy nią, ale nie całą.
No. To jest faj-, fajna rzecz. Jak ktoś ma rowery i lubi na rowerach jeździć, to tu jest naprawdę fajne to.
A pie- piękny widok jest.
Mm.
Na całą Zatokę Gdańską.
I mój Leon zawodowiec.
W okularach żony, bo zapomniałem swoich.
<laughs> Dobrze, że wzięłam dwie pary. No ale powiem wam, że jest całkiem spory ruch i zobaczymy, czy znajdziemy gdzieś miejsce. No a tu mamy królestwo Kejtów. Ale ich tu jest.
No witajcie, dziewczyny poszły do sklepu po jeszcze jakieś zakupy, a ja korzystając z okazji, że tutaj jak jechaliśmy, to na stacji przed Helem jest taka stacja Oktan i tutaj jest woda. Można uzupełnić wodę. Wziąłem jeszcze baniak pięciolitrowy. Uzupełnimy wodę, bo trochę zużyliśmy wczoraj i dzisiaj do śniadania, do umycia naczyń, więc pójdę dotankować jeszcze piątkę. A zobaczymy, czy ta woda w ogóle jest, bo widziałem, wjeżdżając, widziałem, że jest kran, ale nie wiem, czy w tym kranie jest woda. Zaraz zobaczymy. Jak woda jest w kranie, no to, to super. Sprawdzimy. O, jest woda w kranie. Dobra, to będę tankować. Przed dojazdem na Hel jest to stacja Oktan, tak jak mówiłem. Jest woda, także słuchajcie, tutaj śmiało możecie podjechać i dotank- dotankować sobie wody, jak macie taką potrzebę. To tyle. A ciekawe, czy już dziewczyny wróciły z Biedry. Ale pewnie ja to szybciej załatwiłem niż one. O, a nasz zestawik sobie stoi tak bardzo ładnie zaparkowany. Nie wiem, czy ładnie, ale tak było miejsce. Okej. To tyle.
Zatrzymaliśmy się na takim parkingu. Namiary damy wam w opisie. Zatrzymaliśmy się i pijemy kawkę. Magda zrobiła kawkę. Tutaj siedzi nasz pies. Siedzi piesek nasz, zaraz przyjdziesz do nas. Tu Matyldy hulajnoga jest. I tak sobie stoimy. Zrobiliśmy przerwę. I idziemy pić kawę. Dla mnie też kawka jest już, żeby nie było.
A ja będę trenowała dzisiaj.
Mam kawusię.
A ja będę trenowała dzisiaj selfie sticka.
Wow.
Wreszcie.
Jaki sprzęt. <laughs>
Jakbyście chcieli zobaczyć zdjęcia robione selfie stickiem, <laughs> z selfie stickiem, to możecie sobie na naszego Instagrama wskoczyć.
A w opisie damy też namiary.
Dokładnie. Dokładnie tak.
A w tle mamy tutaj Toi Toja.
No, idziemy zobaczyć, jak daleko mamy do plaży. Od naszego miejsca postoju w tej chwili zatrzymaliśmy się, tak jak Krzysiek wam tam pokazał, na parkingu. I teraz idziemy obadać sytuację lasem.
Lasem. Właściwie to jesteśmy w najszerszym punkcie Helu, więc tutaj jest kawałek do plaży.
Może być czterdzieści kilometrów.
Na przykład.
O kurde. No to nie wiem. Prowiantu nie wzięliśmy.
Ale...
Matylda zje cały prowiant i <laughs> będzie zamiecione.
Hmm. Ale to podobno jest wejście numer tam sześćdziesiąt.
Czyli myślisz, że jest sześćdziesiąt sześć kilometrów?
Nie, chodzi o to, że jak już jest wejście,
A mów tak do mnie bardziej.
jak już jest wejście, to może już niedaleko będzie.
Tak masz, myślisz? Wiesz, mnie zastanawia jedna rzecz, czemu tu jeżdżą meleksy?
A jeżdżą?
No, jeżdżą.
To jeżdżą, jeżdżą. To tak a propos. No tutaj mamy takie fajne drzewa. I Matilda, Matilda będzie się na niego wspinać, tak? Mati? No to dajesz.
Bluza zahaczyła o gałąź. Super.
No dobra, to siedzimy.
To siedzimy, wyżej się nie da? Da się, ale ta gałąź jest, wiesz co? Ta gałąź jest taka... Oj, na nią nie wchodź, bo ona jest taka sucha strasznie.
No.
Ale fajnie, nie?
A tam jest takie drzewo, zobacz. Wyginane. To jeszcze tam.
Gdzie drzewo powyginane przez wiatr? Które?
Takie duże. Dosyć.
A tam, no. Faktycznie, w ogóle zobaczcie, jaki to jest piękny las. Jest po prostu niesamowite. Wejdziemy trochę w głąb tego lasu. Naprawdę super. Jakie tu jest powietrze, słuchajcie, mega elegancko. Ale taki mech. Bo tu jesteśmy na wydmach. Normalnie się tutaj podłoga ugina. Ale superancko. No i już właściwie dochodzimy. Przyszliśmy stamtąd. Tu jest taki, takie jumby położone są. I po tych jumbach przez kawałek można przejść. Tak. I właściwie tutaj już się kończą. Zobaczcie, tu się już kończą. No i teraz musimy iść już plażą, piaskiem. Także za chwilę pewnie oczom na naszym ukaże się morzebałtyckie. A tymczasem idziemy jeszcze takie pół plażą, pół wydmy. Pół plaża, pół wydmy. O, a tam są dziewczyny. Hello, hello.
Ale mi się nasypało piachu.
O mój Boże, i co teraz? Tyle piachu tu jest. I co teraz?
No, weszłam tam.
<gasps> Musimy wracać do domu. No dobra, to wracamy. No nie, raczej nie. <laughs> Słuchajcie, tutaj chyba za wydmą, za tą górką będzie już morze. Także ja wam pokażę, jak wygląda morze zza wydmy. Już za chwilę, już za momencik. Zaraz będzie widać. Zaraz, jeszcze sekundę. Jeszcze chwila. Cóż za emocje. I proszę Państwa, oczom naszym pokazuje się nasze piękne morzebałtyckie.
Tyle ludzi jest na plaży, na otwartym morzu. W zatoce pewnie więcej trochę ludzi jest. Strasznie wieje, nie wiem czy będzie mnie słychać, mam nadzieję, że tak. Tak wygląda plaża po sezonie na Półwyspie Helskim. Jest co prawda weekend, ale myślę, że w tygodniu wygląda to podobnie. Po sezonie, czyli we wrześniu. Matyśka, idziemy zobaczyć do wody?
Mhm. Ja podbijam jeszcze spodenki i idziemy.
Dobra. Matylda się przygotowuje. Nie zabraliśmy co prawda strojów kąpielowych,
Trudno.
ale idziemy zobaczyć, jaka jest woda.
A ty w butach?
Ja w butach wejdę, tak. Ale zobaczcie, jaki tutaj stromy brzeg jest. A, zimna?
Idziemy.
<laughs>
Dalej.
Czekajcie. Zdejmę też buty. Muszę sprawdzić. Jaka woda jest, Matylda? Ale przyjemnie jest, nie? Fajnie jest. Super, jest naprawdę fajna. Zobaczcie, jaka czyściutka woda jest. No jest ekstra. Ekstra, ekstra, ekstra. Zimno? Zimne, ale fajnie, nie?
No.
Można się schodzić. Dzisiaj jest piękny dzień. Naprawdę. Rewelacja. Ale jakie fale dzisiaj fajne są, nie? Super, nie? Ale jest przyjemnie, no fajnie jest, naprawdę.
No. O, a ja zrobię... A to jest najfajniejsze.
Zjazd na nartach.
Tak, no ja tak, no.
Na nartach wodnych. Chodź, Matylda, chodź, tu jest fajnie. To w wodzie jest super. Ale ekstra.
Idziemy zobaczyć do Magdy. Jak tam Magda sobie radzi z psem. No cześć. Jak sobie radzicie, dziewczyny? Jak sobie radzisz z psem?
O, pies sobie gorzej radzi trochę, bo jest bardzo zdenerwowany.
Pies sobie gorzej radzi. Zdenerwowany jesteś, Matyśka poszła kąpać się, tak? Ojej. Poszła się kąpać, tak?
Dramat w pięciu aktach. O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Po krótkim plażowaniu przyszedł czas na zwiedzanie okolicy. Wracamy do przyczepy. Coś przekąsić, przekąsimy coś. Taki zrobimy sobie mały lunch i pójdziemy zobaczyć, co tam słychać na Helu.
Z tym, że idzie w moim kierunku.
Właśnie przyszliśmy tutaj napić się kawki, a Magda mówi, zobacz, tutaj idzie coś takiego.
Odczułam pewien dyskomfort, że zmierza w moją stronę.
Yy, co to jest?
Matylda, chodź zobacz. Idziemy oglądać na plaży zachód słońca. Ciekawe, czy zdążymy, bo już zaczyna, zaczyna się zachód już.
Czy dojdziemy do plaży?
No, oto jest pytanie.
No i stoimy przed przejazdem kolejowym. Chcemy przejść na drugą stronę, ale jest szlaban, więc nie możemy przejść. A tu już jedzie pociąg, przez który musimy czekać. I to jest pociąg, dokąd on jedzie? Do Gdyni pewnie. O, takie pociągi jeżdżą na Hel. To jest nawet wagon dla rowerów. No i fajnie. I chyba będziemy mogli iść. Zobaczymy, czy szlaban się... A, szlaban się podnosi. I idziemy dalej. Słuchajcie, no i my nie potrafimy iść normalną drogą, tylko po prostu wchodzimy w jakieś takie o chaszcze. Zobaczcie, jakie tutaj rzeczy opuszczone są. Jakieś, nie wiem, przychodnia, czy to... Co to było? Szkoła chyba opuszczona jakaś. O, zobaczcie. Jakaś taka, jakaś taka sala? Sala obrad. No, także takie rzeczy są też na Helu. I całkiem blisko od centrum. Tylko trzeba przejść przez takie chaszcze różne. Także dobrze się dobrze wypsikać się na komary, kleszcze i na takie gady. <laughs> Także zobaczcie. Tak to tutaj wygląda. Teren prywatny, wstęp wzbroniony. Okej.
Matyśka, co to jest?
To jest chyba czaszka morświna, a to jest chyba czaszka jakiegoś firwala.
Mhm.
Taka gigantyczna.
Okej. No i doszliśmy nad morze. Tak szliśmy, szliśmy, snuliśmy się i snuliśmy. I nie zdążyliśmy na zachód słońca.
I znowu, i znowu nie ma zachodu.
<laughs> Nie ma zachodu.
Znowu nas zrobili w konia.
No my tak już mamy, że nie potrafimy chodzić prostymi drogami, tylko zawsze wchodzimy gdzieś w jakieś dziury. Coś chcemy innego zobaczyć niż wszyscy. No i wszyscy widzieli zachód słońca, a my nie. A my widzimy po zachodzie słońca.
I chmury znowu.
I chmury. Ale jest super, jest cieplutki wiaterek. Jest bardzo fajnie. Także zobaczymy, co nam jutro dzień przyniesie. A jeszcze teraz idziemy zobaczyć na Hel. Może tam coś ciekawego się wydarzy. Zobaczymy, zostańcie z nami. Ale tu jest ryba z butelek. Zobaczcie, jaka ryba z butelek. O, tu jest napisane nawet. Ryba z butelek. Bądź ekologiczny. Dzień ryby w Helu. Ale fajnie. No, to wszystko zabija zwierzęta, które są w wodzie, w morzu. Słuchajcie, tutaj mamy słynne helskie fokarium.
I nic nie widać.
I nic nie widać. Jak się chce coś zobaczyć, trzeba zapłacić. O, i zobaczcie, to co wcześniej było.
No.
Tak wygląda nasze morze. Tak trujemy zwierzęta w nim mieszkające. Plastik, plastik, plastik. Słuchajcie, i w takim klimacie morza tutaj młodzi ludzie, młodzi artyści robią fajną muzę. Trzeba wspomagać młodych, zdolnych ludzi. No i proszę, proszę, mamy niewiadów zaparkowane na podwórku, ale w strasznym stanie. No i tutaj mamy tą główną ulicę na Helu, główny deptak taki, chociaż tutaj ruch samochodowy też jest. I knajpki są jeszcze pootwierane. Ludzie w knajpkach siedzą. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale tak chciałem jeszcze to nagrać. Jest poza sezonem. Jest wrzesień. O, tutaj w jakichś ogródkach. Nie będzie tego widać, ale musicie uwierzyć, że tam jeszcze ludzie siedzieli przy stolikach w ogródku. No i tak wygląda Hel.